My wracamy na nasze ligowe boisko i pytamy naszych komentatorów, jakie są aktualne wyniki spotkań Legii Warszawa z Pogonią Szczecin.
63. minuta tego spotkania, 1-0 prowadzi Legia, rzut rożny, ale zbyt mocno bita piłka przez Guilherme, więc nic groźnego pod bramką nie będzie.
Tak, Piast przegrywa z Zagłębiem 0-1, ale Piast jest stroną dominującą i bramka wisi w powietrzu.
Cracovia nadal prowadzi z Gdańską Lechią 1-0 w 64. minucie gry. Przed chwilą Bartosz Kapustka próbował po ładnym podaniu Jędryszka uruchomić akcję, która mogłaby przynieść drugiego gola, ale wybiegiem na 35 metr uratował gości bramkarz Milinkowicz.
Dla Lecha Poznań Kamiński wykłada piłkę, jest szansa na gol, ale nie ma, ponieważ tam...
Studio S-13 na antenie programu Pierwszego Polskiego Radia, a w nim relacja z ostatniej kolejki grupy mistrzowskiej piłkarskiej Ekstraklasy.